Siemanko, jestem Forfit, a to kolejny odcinek z Good Pizza, Great Pizza. Tak mi się dobrze grało, że nagrywam drugi odcinek tego samego dnia, ale wy dostaniecie dzień lub dwa dni później. Ta, pewnie. Więc y, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Oczywiście tutaj mamy najnowszych subskrybentów, a tutaj mamy wspierających. Jeżeli chcecie się pojawić na odcinku na początku lub na końcu, to oczywiście zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji e, oraz do wspierania. Zaczynamy. trzydziesty piąty. Pizza News Network. Z innych źródeł. Popularna gra wideo Potworna Pizza sprzedaje się milionami od tygodnia jej premiery. Gra podąża za bohaterem Cash Ketchup i jego pomocnikiem Pizza Chew, gdy podróżują po całym świecie, trenując potwory związane z pizzą do walki psotnym z zespołem Ricotta. Oczywiście zobaczmy, te dodatki były tak świeże, że smakowały, jakbym jadł pizzę prosto z drzewa. Może pizza rośnie na drzewie, nie mam pewności. Yy, ta osoba już nam kiedyś yy, oceniała, ale fajnie, pięć serduszek tuż przed yy, czynszem. Czekajcie, osiągnięcia. Śpiewano piosenki, latały ciasta. Zdobądź pięć gwiazdek na wykresie. Woo, let's go. Pepperoni, osiem kawałków. Okej. Jak widzicie, mamy nowy sosik, więc mam nadzieję, że dzisiaj się pojawią jakieś fajne zamówionka z sosem pesto. Poślubię tę pizzę. No i bardzo dobrze. Chcę pizzę z arbuzem, bez sera. Połóż sos pomidorowy i oliwki na jednej połówce, pesto na drugiej, bez sera. Okej, czyli yy, pizza arbuzowa to jest yy, pomidor z oliwkami i na drugiej jest pesto. Bez sera. Okej. Hop. Hop. I oliwki. No to takiej pizzy jeszcze nie, nie, nie mieliśmy chyba. Ile kawałków? Eee, pyk. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Oczywiście, że nie. Potrzebuję pizzy z pepperoni, ale w sumie też z kiełbasą. Podobno jest dobre z pesto, więc użyj go. Dobrze. Pepperoni, kiełbasa, pesto. Zauważyłem, że bardzo się rzucają na to. Eee, na, na te nowe dodatki, jak tylko się pojawiają, więc w sumie fajnie. I jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę. Po prostu cebula, nic więcej. Pytanie, czy z serem też. Chyba ta. Sosy pomidorowe? Tego miało nie być. Aha, czyli po prostu sery cebula sama miała być. Mam zielone w kieszeni, ale potrzebuję ich też w brzuchu. Czy mogę dostać pizzę z zielonymi składnikami i przypal trochę rogi? Wszystko, co jest zielone, wyjątkowo chrupiące. No dobra.
Nie wiem, co jeszcze mogłoby być zielone. Zrobię kolonię na Marsie, więc ludzie będą mogli być miliony kilometrów od tej okropnej pizzy. I jako ja miałem zrobić? Nawet mi nie powiedział. Potrójnie kombo trufli. Chcę jedną z każdego rodzaju. Mięsna pizza z truflami, warzywna pizza z truflami oraz owocowa pizza z truflami. Uuu. Nie mogę teraz kupić. To Elon Musk był w ogóle. Co mam teraz zrobić? Ja typię. Dobra. Tyle jest, ile jestem w stanie. Na tego nie dam. No dobra. Nic, damy to, co mamy. Będziesz lepszy? Nie martw. Mhm. O, dobra. Jedna pizza pepperoni. Czekałem na karteczkę, ale się nie pojawiła. Ser i pieczarki. Dziwnie razem smakują. Dla mnie pizza z pieczarkami bez sera. Okej. Mam zamiar ucałować tak dobrą pizzę. Du, du, du. Let's go! No i kupujemy. Nie kupujemy anchois na razie. Więc następny dzień. Pizza News Network. Nowe wiadomości na temat pizzy. Brak nowych wiadomości z dzisiaj. Yy, zrobię kolonię na Marsie, aby ludzie mogli być miliony kilometrów od tej ohydnej pizzy. No, co za człowiek, no. Co ja tam jeszcze miałem dodać? Bakłażana? Starożytni Grecy smarowali swoje ciało oliwką z oliwek, aby się oczyścić. No wiesz, jako mydło w każdym razie. Poproszę pizzę z oliwkami.
Jak oliwę z oliwek można używać jako mydło? Da się w ogóle tak? Jeśli wygram na loterii, zatrudnij się jako mojego osobistego szefa kuchni. Jedna pizza z cebulą, jedna pizza z papryką, jedna pizza z pieczarkami. Kiełbasa obowiązkowa na wszystkich trzech. No dalej, zrób je wszystkie z pesto. Dobra, czyli pesto, kiełbasa. No i trzy pizze porobione. Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje se... Ha, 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 chcę pizzę Jokera. Zrób moją pizzę super chrupiącą. Dlaczego jesteś taki poważny? To łatwe. Zielona papryka, fioletowy bakłażan i czerwone pepperoni. Dobrze wypieczona. Zastanawiam się, jaki jeszcze zielony... Co jeszcze zielonego mógłbym dać? Och, jak miło, lubię tę pizzę. Pizza z kiełbasą, kiełbasa też z y, kiełbasą. Kiełbasa, ser też jest spoko. Mogę dosyć dobrze wypieczoną. Okej. Kciuk w górę. Tak jest. Bum. No i jest. I jeszcze chwila i będziemy mieli anchois. Jest coś do naprawy? Nie. Dobra, to zbieramy teraz na to anchois, żeby były rybki. Pizza News Network. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości. Zamiast tego posłuchajmy naszych sponsorów. Czyli nic nie ma. Wróciłem do miasta dla pizzy. Doła pizza. A, to jest ta bez sera z oliwkami pepperoni. No, dobra. Pamiętam. Hej, hmm, chcę pepperoni. Dobra połowa to pepperoni, a druga połowa z serem. Pierwszy klient, dziękuję za tę doskonałą pizzę. No i subcio. Pierwszy klient zadowolony, więc myślę, że będzie dobry dzień. Chcę z kiełbasą, bez sosu. Haha. Okej. Pyk. Szybkie, szybkie przyrządzenie pizzy. To najlepsza pizza świata. A, już się te teksty po powtarzają. Wezmę pepperoni, kiełbasę i pieczarki, i cebulę, i oliwki, i paprykę. Poproszę to wszystko na sosie pesto. Och, zapomniałbym, chcę dobrze wypieczoną. Dobrze. Czyli tak, sos pesto. Na pewno chcę ser. Pepperoni, kiełbasa. Pieczarki i cebula i oliwki. I papryka.
Kiedyś w ogóle słyszałem, że tutaj można jeszcze było uprawiać bazylię, żeby mieć te pesto. Teraz już jest, dostaje się cały czas, więc w sumie dobrze. No i subcio, słoiczek się wypełnia. Hej, dostanę pizzę z uśmiechniętą buźką? Zrób uśmiechniętą buźkę z dodatków. Okej. Zrobimy z pieczarek. Proszę bardzo. Perfekcyjna. Dziękuję. No dobra, słuchajcie. W takim razie kupujemy anchois. Oczywiście. Mamy kupione anchois. I jeszcze mamy do naprawienia spray tam dla owadów. Ale to, jak będą zamawiać pizzę z anchois, z rybkami, to zobaczycie w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza oraz jeżeli tego jeszcze nie robicie, zostawienia subskrypcji, a pewnie pojawicie się w następnym odcinku. Oczywiście tutaj pojawiają się moi wspierający. Bardzo wam za to dziękuję, no i do zobaczenia w następnym odcinku.
We in the sun, okay. We in the sun. Hello, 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 hello. Nice to meet you, hello. Never been here before, but I feel like I'm home. Yeah, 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 yeah.